Gmina Czerwieńsk zaprasza. Społeczność mieszkańców tworzy gminę miejsko-wiejską Czerwieńsk, znajdującą się w powiecie zielonogórskim w województwie lubuskim. Obszar położony jest na północny zachód od Zielonej Góry. Przez gminę przepływa rzeka Odra. Na obszarze około dwudziestu tysięcy hektarów zamieszkuje dziesięć tysięcy osób. Jedna trzecia powierzchni gminy to pola uprawne, a ponad połowę obszaru zajmują lasy. Dotrzeć można tu samochodem, autobusem lub pociągiem. Czerwieńsk już w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku stał się węzłem kolejowym łączącym wówczas Poznań z Gubinem i szlakami biegnącymi w głąb Niemiec. Wzdłuż linii kolejowej biegnącej na zachód położona jest miejscowość Nietków. Jest to największa wieś gminy, dawniej siedziba rodu von Rothenburgów, późniejszych założycieli Czerwieńska. Znajduje się tu kamień upamiętniający siedemsetlecie powstania Nietkowa. Nieopodal, w centrum wsi, położony jest zabytkowy kościół ewangelicki, obecnie rzymskokatolicki. Budowlę wzniesiono w stylu neogotyckim w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Naprzeciwko kościoła rozpościera się park. Do parku i nieistniejącego już pałacu rodziny von Rothenburg prowadzi brama.
W jej filary wmontowano dwie tablice nagrobne dawnych właścicieli Nietkowa, wykonane w szesnastym wieku. Rotenburgowie byli znanym w Niemczech rodem, a ich rodzinne powiązania sięgały dworu cesarskiego. Na terenie parku zachowały się fragmenty fontanny. Rosną tu egzotyczne drzewa iglaste i liściaste. Dawny park pałacowy jest również atrakcją pobliskiej wsi Laski. Przy parku znajduje się oranżeria zbudowana na początku osiemnastego wieku. Pierwotnie był to obiekt folwarczny. Nazwa oranżerii przyjęła się od wydzielonego, przeszklonego pomieszczenia. Parki i lasy w gminie Czerwieńsk są miejscem wypoczynku dla mieszkańców i przyjeżdżających tutaj wycieczek. Rosną tu wyjątkowo liczne i okazałe gatunki grzybów. Na południe od wsi Laski i Nietków za lasami wyłania się na pagórku drewniany wiatrak z końca osiemnastego wieku. Usytuowany jest we wsi Leśniów Wielki i widoczny z drogi krajowej numer trzydzieści dwa. Również w Leśniowie Wielkim znajduje się zabytkowy kościół gotycki z czternastego wieku. Obiekt był wielokrotnie przebudowywany. Hełm na wieży kościelnej wzniesiono w tysiąc siedemset czternastym roku. W tym samym czasie tuż obok zbudowano barokową kaplicę grobową. Nad wejściem do kaplicy widnieją herby rodowe dawnych właścicieli wsi. Na pograniczu Czerwieńska i wsi Płoty rozciąga się zbiornik retencyjny. Oprócz wielu funkcji użytkowych jest to miejsce rekreacji i wypoczynku turystów.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku oddano do użytku szlak kolejowy prowadzący z Poznania do Gubina i dalej w głąb Niemiec. Niedługo później wykonano drugą linię łączącą Wrocław ze Szczecinem. Czerwieńsk stał się węzłem kolejowym. Pomiędzy dwoma liniami zlokalizowano dworzec oraz drogę prowadzącą do Śródmieścia. Centralne położenie dworca sprawia, że perony obu linii kolejowych znajdują się po przeciwległych stronach budynku. Linia łącząca Wrocław ze Szczecinem przebiega przez Odrę mostem zbudowanym w okresie powstania węzła kolejowego w Czerwieńsku. Pierwszy przystanek kolejowy po drugiej stronie rzeki znajduje się w miejscowości Nietkowice. Wznosi się tutaj neogotycki kościół odbudowany po pożarze wsi, która w większej części spłonęła w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Na podstawie ocalałych dokumentów spisano historię osady obejmującą okres od tysiąc czterysta trzydziestego trzeciego roku. Jeden z dwóch egzemplarzy opisu schowano, a po stu latach odnaleziono w wieży kościelnej. Nieopodal we wsi Sycowice w drugiej połowie osiemnastego wieku wzniesiono nowy kościół. Stary został zniszczony przez kozaków w czasie wojny śląskiej w tysiąc siedemset pięćdziesiątym szóstym roku. Jest to budynek o konstrukcji szachulcowej, otynkowany z drewnianą wieżyczką, którą wieńczy hełm z latarnią. Dookoła roztaczają się pola i łąki. Nad Odrą wypoczywają wędkarze. Nad rzeką we wsi Będów wznosi się ku niebu dwudziestoośmiometrowa neogotycka wieża dawnego kościoła ewangelickiego. Jego budowę wsparł finansowo cesarz Niemiec Wilhelm drugi.
Powrót na południowy brzeg Odry zapewnia nie tylko kolej, ale i przeprawa promowa. Rejs jest niewątpliwą atrakcją turystyczną. Tuż obok przeprawy położona jest przystań umożliwiająca cumowanie i wodowanie małych jednostek pływających. W pobliżu znajdują się obiekty skansenu fortyfikacyjnego Czerwieńsk. Jedną z wielu budowli jest schron obserwacyjny z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Bunkier został odnowiony w dwa tysiące jedenastym roku dzięki sekcji Przyjaciół Fortyfikacji. W gminie Czerwieńsk często odbywają się imprezy plenerowe. Jedną z najbardziej znanych są dożynki. W imprezach biorą udział goście z kraju i zagranicy. Na miejscu można spróbować wyrobów miejscowych kół łowieckich, zajrzeć na stoiska organizacji pozarządowych, obejrzeć i nabyć wyroby rękodzielników. Nie braknie również rozrywki dla najmłodszych i dorosłych.
Historia Czerwieńska sięga połowy szesnastego wieku, kiedy to rodzina von Rothenburg zbudowała tutaj zamek. W styczniu tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku elektor brandenburski Fryderyk trzeci w wyniku starań Krzysztofa von Rothenburg wydał akt lokacyjny. Powstało miasto nazwane Rothenburg. Po drugiej wojnie światowej, tłumacząc z języka niemieckiego na polski, miasto otrzymało nazwę Czerwieńsk. W mieście od tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku urzędował burmistrz, działała także Rada Miejska. piętnaście lat później na środku rynku wybudowano ratusz. Budynek był wielokrotnie przebudowywany. Obecny neobarokowy kształt ratusz przybrał pod koniec dziewiętnastego wieku. Nieopodal ratusza wznosi się budowla sakralna ze strzelistą wieżą. Pierwszy kościół w Czerwieńsku powstał z inicjatywy von Rothenburgów, którzy zgodę na jego budowę otrzymali od Fryderyka Wilhelma. Obecny budynek wzniesiony został na miejscu starszej świątyni. Budowę współczesnego kościoła neogotyckiego zakończono w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Kończy się dzień pełen wrażeń. Zapada noc.
Wyjeżdżamy, by powrócić tutaj w niedalekiej przyszłości. Gmina Czerwieńsk zaprasza.